Matura maj 2022, 11 maja 2022 rok, poziom rozszerzony. Zadania, cztery pierwsze zadania zamknięte. Liczba logarytm przy podstawie 3 z pierwiastek z 27 odjąć logarytm przy podstawie 27 z pierwiastka z 3 jest równa. Najpierw tutaj na boku napiszę ze wzoru na zamianę podstaw i logarytmu potęgi można wyprowadzić taki wzór, być może niektórzy go znają, że jeżeli mam podstawę logarytmu do potęgi, to przed podstawą jest odwrotność tego logarytmu. Tego wzoru nie ma w tablicach. Można go wyprowadzić, tak jak powiedziałem, ale jest dosyć znany, więc myślę, że większość osób ten wzór powinna znać. I mamy tak, logarytm przy podstawie 3, pierwiastek z 27, odjąć logarytm przy podstawie 3 do potęgi trzeciej, to jest 127, pierwiastek z 3 równa się logarytm przy podstawie 3 pierwiastek z 27 odjąć 1 trzecia logarytmu przy podstawie 3 z pierwiastek z 3. Mam odejmowanie, jeszcze nie, bo mam 1 trzecią, czyli mam tak, logarytm przy podstawie 3 pierwiastek z 27 odjąć logarytm przy podstawie 3 z 3 do potęgi 1 drugiej, to jest ten pierwiastek, i do potęgi 1 trzeciej to jest ta 1 trzecia sprzed tego logarytmu. Teraz mam odejmowanie logarytmów, czyli to jest logarytm ilorazu przy podstawie 3. Pierwiastek z 27. 27 to jest 3 do potęgi trzeciej i do potęgi 1 drugiej, czyli to jest 3 do 3 drugich przez 3 do 1 szóstej. Czyli logarytm przy podstawie 3 z 3 do potęgi 3 drugie odjąć 1 szósta, czyli 9 szóstych odjąć 1 szósta, to jest logarytm przy podstawie 3 z 3 do potęgi 8 szóstych, czyli 4 trzecie. No i z definicji logarytmu podstawę, czyli 3, do jakiej potęgi należy podnieść, żeby otrzymać 3 do 4 trzecich. Oczywiście do potęgi 4 trzecie, czyli ten logarytm jest równy 4 trzecie. Jest to odpowiedź A. Zadanie drugie. Funkcja jest określona wzorem i mamy wyliczyć wartość pochodnej dla argumentu 1 druga. Czyli wyznaczam pochodną tej funkcji, to jest pochodna z ilorazu, czyli pochodna licznika 3x kwadrat razy mianownik odjąć licznik razy pochodna z mianownika przez mianownik do kwadratu.
Czyli 3x do potęgi trzeciej odjąć 6x do kwadratu, odjąć x do potęgi trzeciej dodać 8 przez x odjąć 2 do kwadratu. No jeszcze mogę w liczniku uporządkować. Mam 2x do potęgi trzeciej, odjąć 6x do kwadratu, dodać 8 przez x odjąć 2 do kwadratu. No i liczę wartość tej pochodnej dla argumentu 1 druga. Czyli 2 razy 1 druga do trzeciej, czyli 1 ósma, odjąć 6 razy 1 druga do drugiej, czyli 1 czwarta plus 8 przez 1 druga odjąć 2 do kwadratu. 2 razy 1 czwarta to tu mi się skraca, czyli mam 2 razy 1 ósma, to skraca się, czyli 1 czwarta, odjąć 6 czwartych, nie będę skracał, bo mam wspólny mianownik, plus 8 przez minus 3 drugie do kwadratu, czyli jest minus 5 czwartych plus 32 czwarte przez 9 czwartych, czyli 27 czwartych razy 4 dziewiąte. 4 mogę skrócić, 9 i 27 też mogę skrócić, czyli odpowiedź jest 3. Odpowiedź 3 jest jako C. Zadanie trzecie. Funkcje trygonometryczne. Mam wyliczyć wartość funkcji sinus beta odjąć 1 trzecia pi, czyli pi trzecich. Tutaj skorzystam z wzoru na sinus różnicy argumentów, czyli sinus beta cosinus pi trzecich odjąć cosinus beta sinus pi trzecich. Sinus pi trzecich wyliczę, cosinus pi trzecich, to znaczy odczytam z tablic. Cosinus beta mam podane, to jest minus 1 trzecia, brakuje mi tylko sinusa beta. A sinusa beta wyliczę z wzoru jedynkowego. Sinus kwadrat beta dodać cosinus kwadrat beta jest równe 1, czyli sinus kwadrat beta plus minus 1 trzecia do kwadratu, czyli 1 dziewiąta. Sinus kwadrat beta jest równe 8 dziewiątych, czyli sinus beta to z pierwiastek z 8 dziewiątych, czyli 2 pierwiastki z 2 przez 3 lub sinus beta minus 2 pierwiastki z 2 przez 3. Pytanie teraz ja mam tutaj, jaki jest ten kąt beta. Kąt beta to jest od pi do 3 drugich pi, czyli 3 czwartka układu współrzędnych.
W trzeciej sinus jest ujemny, czyli ten dodatni nie spełnia warunków zadania. No i wracam do podstawienia. Sinus beta, czyli to, co wyliczyłem, minus 2 pierwiastki z 2 przez 3 razy cosinus pi trzecich 1 druga z tablic. Odjąć cosinus beta. Cosinus beta jest minus 1 trzecia, czyli plus 1 trzecia razy, no i pi trzecich, sinus pi trzecich to jest pierwiastek z 3 przez 2. Mam wspólny mianownik 6, czyli mam minus 2 pierwiastki z 2 dodać pierwiastek z 3. No i to można zauważyć, że jest to odpowiedź A. Zadanie czwarte, prawdopodobieństwo. Dane są dwie urny, w każdej jest 7 kul, w pierwszej jedna kula biała, 6 czarnych, w drugiej 4 białe, 3 czarne. Rzucamy kostką, nie, monetą. Jeżeli wypadnie reszka, to losujemy kulę z pierwszej, w przeciwnym wypadku z drugiej. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wylosujemy kulę białą. Czyli zdarzenie albo prawdopodobieństwo całkowite, albo może łatwiej z drzewka. Czyli tak, mogę wylosować pierwszą urnę albo drugą. Pierwszą, jeżeli wypadnie reszka, czyli prawdopodobieństwo 1 druga. Drugą w przeciwnym wypadku, czyli 1 druga. No i teraz z urny pierwszej mogę wylosować kulę białą albo czarną i z drugiej mogę wylosować też białą albo czarną. Mnie interesuje wylosowanie kuli białej, czyli nawet nie będę tu opisywał na drzewku czarnej. W pierwszej jest jedna biała i 6 czarnych, czyli jedna z 7 kul możliwych, a w drugiej są 4 białe i 3 czarne, czyli 4 siódme. Zatem prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A to jest 1 druga razy 1 siódma plus 1 druga razy 4 siódme, czyli 1 czternasta plus 4 czternaste, czyli 5 czternastych. No i po raz kolejny A. To już jest trzeci raz odpowiedź A.